Faktycznie wygląda trochę jak taka pani dyrektor z nożem. Bez, bez tego bym nie dał rady grać. Powiem wam, że lekki stresik jest, lekki stresik jest. Była to zwykła noc, kiedy nie spodziewałem się, że znowu pójdę na randkę w tej grze. Oj, nie było miło. Jest hard, normal, easy practice. Jako że ja jestem człowiek, który nigdy nie przechodzi yy, tutoriali, jedziemy normal od razu. Dobra. Gotowi? Gotowi. Ja nie. O, cześć, witaj. Miło cię widzieć.
はよう。
Wypierdaj. Jezu, jaki ona ma ryj brzydki.
でも、
Ale ona jest...
この部屋の中には、
Czy ja mam czymkolwiek by w nią rzucić?
君と話し合った男の子、殺したいかな。多分、
Maybe pisze się razem.
今すぐ殺すと思う。彼はもう一歩の部屋で私を待っている。大丈夫。心配しない。
Nie podoba mi się w jakimś...
その男の子の名前よ。うち帰る。ここで私は待ってます。
Czy, czy ja mogę się uwolnić? Uwolnij się, uwolnij się. Dawaj! A D, A D, W, A S, D, spacja. Dobra, jestem wolny. Co? Use? The Mask of Zeronity? The fuck? Use. Dobra, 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 dobra. Unlock. Oj, nie pod... Ja mam przecież klucz. Przecież czekaj. E, czy ja nie powinienem iść zacząć... Nie powinienem iść odpalić energii? I guess? Oh, fucking. Przejdę się tędy. Od razu pierwsze co robię, to szukam...
口の部屋かな。
Nie, nie widzisz. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Idź ode mnie, idź ode mnie. Widz- Mam cię na oku. Mam cię na oku. Spierdalaj.
これで
Kurde. Yy, zamykaj to, zamykaj to! Nie chcę, żeby poleciała w moim kierunku niczym Sonic za moje plecy. Więc zrobimy taktykę wyjścia i wejścia w górę i w dół. Do widzenia pani. Nie jestem zainteresowany współpracą, więc po prostu pójdę do góry. I nie... Sale zostały zdemolowane. Wiecie, ja pójdę, ja pójdę może w tym kierunku. Ja pójdę może w tym kierunku. O Jezu, ale by mi się przydał teraz... Ale by mi się teraz przydał krzyż Skorpiona. D jeden, D dwa jest zamknięte, jak dobrze pamiętam. Tu, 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 ale działa tak samo jak wcześniej. Po prostu muszę się na nią patrzeć i cofać, to wtedy mnie nie dorwie. Bo jest troszkę upośledzona. No szybciutko. Kurde, ona tu jest. Ona tu jest i tańczy dla mnie.
Ona tu jest. Co to jest za klucz? D dwa. Muszę zejść na dół. Pozamykam drzwi, bo ją to trochę spowolni. Zapamiętać C jeden, C dwa zostało przeszukane. No nie, nie do końca, ale zostało przeszukane. X... Nie mogę się ruszyć. No, czy ty... Odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. Mam cię na oku. Mam cię na oku. Dobra. E, do góry. Kurde, muszę przeszukać tamtą okolicę. Apteczka jest D dwa. Okej, zapamiętać. D jeden. Kurwa, wyłączyła korki. A, God fucking damn it. A trzy. Muszę otworzyć A trzy i włączyć korki. I wrócić się do D dwa. Ale to może być lekko problematyczne z kilku względów, że ona lubi, kurczę. Dobra, może najpierw otworzę A. A było tu. Dobra. Otwarte. Kurwa, dobra, pójdę tędy. Bo ona może być na dole. Myk. Oj, oj, oj. Cześć, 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 cześć. Schody w dół. Schody w dół poproszę. Oj, oj, ona jest za blisko. Ona jest kurwa za... Eee, spierdalaj. Drzwi są tu. Zamknij drzwi. Dobra, w D dwa, D, D dwa jest apteczka. Fuck. Zostaw mnie. Dobra, dobra, czaj się tam, czaj się tam. No. Otwórz to. Zamknij to. Spierdalaj. No nie, spierdalaj, jestem tak blisko! Kurde! Byłem tak blisko, miałem już trzy sale otwarte. Kurde! Pójdę tędy, żeby nie było, do D dwa od razu, otworzę. O ile nie będzie się tutaj czaić gdzieś. Jest chyba gdzieś na dole. Nie, nie ma jej na dole, nie ma jej na dole. Taktyka zamyka, odczep się od pleców. Nie mają za, nie ma jej za mną. D dwa.
Ponieważ jestem wolnym człowiekiem. O ja pierdolę. Spierdalaj z moich pleców. Ona jest na moich plecach, jak ja mam ją zrzucić? Halo! Kurwa, złaś, złaś, kysz! Pfu! Mój cień? Dobra, jestem bezpieczny. Uff. Czy ona mi zakosiła klucz? Czy ja... Nie, otworzyłem, dobra, otworzyłem. O! A jeden. I like it, I, I like it. Myk. Dwa. Kurde. Dwa, cztery. Nie. Kurwa, nie pamiętam. Cztery było drugie. Dwójka była ostatnia. Ona jest przy energii teraz. To może być teraz duży minus, że ona może się czaić w tym. Kurde, muszę zrobić to szybko.
どうしよう
Eee! Zero. Nice. Coś tam. Dwa. O kurwa mać. Znalazłem jego głowę. Tutaj jest ostatni kod w tym. Idę szukać C, idę szukać w C. Bo w C nie byłem. Myk, czysto. Myk. Buty przydadzą się. Myk, czysto. Tutaj już też był. Dobra, ona tam jest. U góry gdzieś. Chyba u góry jest, chyba u góry jest. Nie. Albo na dole, przepraszam. Muszę mieć pewność, czy ona tutaj wejdzie, czy nie. Kurde. Czy ona jest za mną? Nie. Nie podobało mi się to. Te cztery kropki. Library. Ona gdzieś jest. No czy ty możesz to zamknąć? Czemu nie mogę tego zamknąć? Bez jaj? D jeden, gdzie ona jest? Czy on, czy ja ją mam na plecach? Czemu nagle nie mogę zamykać drzwi? Nie mogę nic zrobić. Proszę, żeby ten klucz działał. Działa. Jeden. Jeden, dwa. Cztery, jeden, dwa, zero, cztery. Jeden, cztery, zero, dwa, przepraszam. Nie mogę tego otworzyć. No nie mówcie. No nie mówcie. Gimme. Fajnie, gimme that stuff, you fucker. Badonker. Lecimy na dół od razu. Nie będziemy się pierdolić z dziewczyną. Dobra, będziemy się z nią pierdolić. Spierdalaj. No, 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 no. Czysto.
O, musiałaś tu przyjść. Cześć. Jak się miewasz? Wiem, y, szukasz mnie po całej szkole, lecz czy mogę przeszukać te szafki? Nie. Dobra, obrazisz się, obrazisz się.
シュケタ。
Obrazisz się, oj, nie pozwolisz się wyminąć. Oj, widzę, że... Widzę, że nie pozwolisz się wy... Wycofka, wycofka, wycofka. Do widzenia pani, ja tylko przyszedłem tutaj zwiedzać, spierdalaj. Bry. Tutaj też nie zdążyłem przeszukać. Bo wbiłem... Kurwa, mogłaś wsadzić jego głowę, nie wiem, do szafki innej, tylko nie tej. No kurwa, co jest? Znalazłem obie części układanki. Asom. To ja może temu ziomeczkowi nie będę prze przeszkadzał. Oh, you must be joking. Dobra, musimy, idziemy najpierw przeszukać bibliotekę, bo wiem, że ona będzie się czaić w breaker room. Dobra, popatrzmy biblioteka najpierw. O, apteczka w bibliotece przyda się. Bardzo. Nie będę jej używał, mam sto procent. Dobra, i tak muszę wejść do breaker roomu. Tutaj też sobie zerkniemy. To też jest dead end. A jeden. Dobra, otworzymy sobie najpierw praktycznie wszystkie sale. I potem zwiedzimy breaker.
シュケタ。
Elo. Cześć, co tam? Jak tam dzieci? Jak tam znajomi? Jak tam rodzina? Jak tam życie? Ja tylko chcę stąd wyjść. Pozwolisz? Do widzenia pani, papa, spierdalam. Wie... A jak ja mam zdjąć? Jak ja mam cię zdjąć? Kucnąć? Po drzwi? Spadaj. Spadaj! Zejdź mi z pleców! Jak ja mam cię zdjąć? Zejdź z moich pleców, no! Wiem, że lubisz chodzić na barana, ale spierdalaj! Jesteś za blisko. Jesteś za blisko. Jesteś za blisko. Jesteś zbyt fucking blisko, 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 blisko. Nie masz mnie, nie macie na plecach. Ha! Dobra, jestem przy... A.
さ
O, lipka. Dobra, otworzymy to szybko. No, otwórz to! I spierdamy do breaker roomu.
こんにちは、先輩。
No nie! Złaź z moich pleców! No przestań! Nie lubię jak ja... Nie! Idź! Kysz! Spierdalaj! I'll never... Taktyka na drzwi. Masz drzwiami po ryju. Ma, masz drzwiami po ryju. Spierdalaj! Ha. O, wiem, wiem, wiem. Jesteś bardzo podekscytowana, że cię zauważyłem. Spierdalaj. Wiem, że bardzo lubisz mi wchodzić na barana. Nie. O, wybiła szybę u góry, jest wkurzona. Jest bardzo wkurzona, ale ja mam buty. Choda. Co jest, co jest? What the fuck?
No w porę mi to kurde mówicie! Fajny był motyw, jak ona jeszcze liczyła. Wiedziałem, kiedy miałem czas. Nie, nie mam mnie w żadnym pokoju. Trochę przyspeedrunujemy. Kurde. B jeden nie było żadnych. Wiedziałem, że to zrobisz. Wiedziałem, że się ktoś czai za tym. No przestań nie podcinać. Spadaj. D jeden powinno być otwarte. Nie. To jest drugi kod. D dwa. Okej, to wiemy, gdzie są kody. A dwa. D jeden, D dwa. Wiecie, boję się trochę tędy schodzić, bo to jest droga jednokierunkowa. I boję się, że ona jest gdzieś tam. Tak słyszę. Albo tu. Nie wiem już, jestem zgubiony. Dwa. Pierwsze to dwa, ostatnie to jeden. Jest tu. Oj, ona chyba gdzieś tu jest. Oj, ona tu jest. Oj, ona gdzieś tu jest. Oj, ja zaczynam panikować. Library muszę przeszukać. Ona, ona jeszcze tu nie była, okej. W library jeszcze nie, nie chodziła. Może na to i to. Zamknięte. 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 Znaczy czysto. Przepraszam, czemu ja mówię zamknięte? Wytyfy. Biblioteka czysta. Trochę głupie to jest. I tutaj zlikwidowali drzwi. No jaja se robicie, nie? Komputer roomie nie byłem. Ani razu. Dobra, czysto. D dwa. Spadaj. Będziesz mi na plecach siedziała, wiem o tym. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra, zbija tą szybę. Uciekam. Tu zamknę. To jest A. Okej, dobra, dobrze ją wyrobiliśmy. Idę do D dwa od razu. Od razu idę do D dwa. Dobrze, że tędy pobiegłem. Kuźwa mać. Czasami to jednak myślę. To jest C. D jest na dole. Ok. Przejdziemy się tędy. Będziemy mieli trzeci kod. To będzie duży plus.
Siedem. Przedostatnia liczba siedem. Kurwa mać! Stop! Fuck. Dobra, to idę do C trzy do góry, ona jest na dole. Mam czas. Kluczyk, kluczyk, kluczyk. A jeden. Znaczy A dwa. Ale ładnie się składa. A jest u góry. A jest u góry. A dwa i od razu zmierzam do breaker roomu. Oj, dobra, dobra, zatrzymała się tam, mogę uciekać. Breaker room, breaker room, breaker room, breaker mew. Ru, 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 ru. Tu, ru, ru, ru. Ale ona jest speedy! No co jest grane? Muszę ją robić wokół komputer roomu. Bo ona idzie za mną. Ona tam stoi. Dobra, cofła się. Kurwa, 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 kurwa. A dwa, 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 dwa. Nie ma jej na plecach. O Jezu, nie! Przepraszam, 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 dobra, spierdalam, nie zatrzymuję się. Nie miałem zamiaru ci zosta- zostawiać... Nie miałem zamiaru ci, kuźwa, zamykać drzwi przed twarzą. Muszę zrobić jej okrążenie. Czy ona jest speedy? Nie jest speedy. Dobra, zrobię okrążenie na dół. Jestem szczeniakiem. Cztery. Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Exit. Exit. Mamy exit, czaty. Mamy kurwa exit. Mamy kurwa exit. Mamy kurwa exit. Mamy kurwa exit! Mamy kurwa exit! O! Mamy to! Mamy kurwa to! G G! Zespeedrunowałem to w trzy minuty. Kurna, lepiej niż Getting Over.
No i chyba łatwo z pajacem.
No i kurwa łatwo z pajacem. No, idealnie.